Cześć, z tej strony Sargon i witam was w drugim odcinku kariery Valencją. Jak sami widzicie, mam ofertę za Gabriela Paulistę. Jest to oferta bardzo ciekawa, tym bardziej, że pewnie moglibyśmy ją jeszcze podwyższyć. No ale sprzedawanie w obecnej sytuacji Paulisty, po tym jak odszedł już z Walencji Garay, to byłby chyba strzał w stopę i całkowite rozdementowanie już naszej linii obronnej, więc po prostu w tym sezonie przynajmniej Paulista raczej nie odejdzie, bo nie chcę takiej całkowitej rewolucji w składzie przeprowadzać. No a my nie tylko nie sprzedajemy obrońcy, ale także będziemy jednego kupować. Co prawda oddamy Mangale, ale w zamian ściągniemy dużo młodszego Joaquina, który ma także ciekawe warunki fizyczne, bo tym oczywiście tutaj nie ma nic do zarzucenia Mangali, jeśli chodzi o warunki fizyczne, no ale nie jest to piłkarz najlepszej jakości obecnie. Miał kilka słabych sezonów za sobą, w których albo nie grał dużo, albo miał kontuzję, miał problemy. Tak więc tutaj trzeba ściągnąć kogoś, kto może się jeszcze sporo rozwinąć, a także prezentować podobną do samego Mangali jakość już na samym starcie, więc dlatego sprowadzam tego właśnie zawodnika, który jest ciekawy i także co ciekawe ma zrobioną twarz, więc kolejny plus na ściągnięcie takiego piłkarza, więc mamy nowego zawodnika w naszym składzie. Nie zarabia zbyt dużo, kwota transferu też w miarę sensowna, więc ok. Mieliśmy też ofertę za Maxiego Gomeza, której no, przyjąć nie mogłem. Nie była ona zbyt ciekawa. Poza tym Maxi Gomez także raczej zostaje na ten sezon przynajmniej. Zaś jeśli chodzi o no, zawodników, których sprzedać już możemy, no to takim jest oczywiście Ruben Sobrino. Co prawda no, napastników sprzedajemy mocno, no, ale zmieniłem formację, jak sami wiecie, nie będę raczej grał dwoma napastnikami. No i tutaj mamy ciekawą sytuację, bo jak widzicie, jest normalnie jak w rzeczywistości narzekanie na to, że nie wzmacniamy składów, no ale co ja poradzę, jak Piotr Lim nie da pieniędzy, to ja nie mam jak kupić zawodników. Oczywiście w grze by się dało to zrobić, no ale nie będziemy tak wykorzystywać tego, że EA nie wie, jaka jest obecna sytuacja w Walencji. Tak więc cóż, coś mu tam jakieś głupoty powiemy. No i cóż, jakość składu jednak wzmocnimy. Oczywiście za pieniądze, które zyskaliśmy za Gamero i teraz także za Sobrino. Tutaj postanowiłem kupić Mariano. Mariano jest na liście transferowej wystawiony, więc tutaj bardzo możliwe, że uda nam się za bardzo niską kwotę w stosunku do jego wartości go zakupić, być może nawet mniejszą niż jego wartość. Więc jak sami widzicie, już tutaj fajną ofertę wynegocjowaliśmy. Mariano cały czas ma kilka lat gry przed sobą, nawet jakiś rozwój być może. Więc to jest piłkarz ciekawy, który może nam się zdecydowanie przydać. Na pewno jest lepszy od Rubena Sobrino. Od Gamero, no może niekoniecznie, ale Gamero ma jednak swoje lata i szybko by pewnie mu ta ocena spadała. Tak więc cóż, negocjujemy z Mariano. No on ma dosyć wysokie zarobki, to jest jedynym problemem. No ale jak widzicie, nawet jest gotowy sporo je obniżyć, bo aż o 40 tysięcy, żeby grać częściej, więc ciekawa sytuacja. Nie wiem, czy takie coś miałoby miejsce w rzeczywistości. No ale cóż, Mariano nie był potrzebny Realowi i wystawili go na listę transferową, więc musiał odejść. No a my z tej oferty korzystamy. No i jak sami widzicie, nawet jest tutaj napisane w mediach, że Valencia korzysta z okazji. No i udało się fajną tutaj kwotę za Mariano wydać i go pozyskać. Zobaczymy, czy nam się przyda. Mam nadzieję, że da nam dużo dobrego do naszego zespołu i wzmocni nasz atak. Zaś tutaj mamy sytuację z Kondogbią, ponieważ on tutaj się już rozwinął, żeby można było mu dać defensywnego pomocnika. Mógłbym zmienić mu pozycję, no ale potem jednak zdecydowałem, że jednak niech mu zostanie to SP, zresztą to chyba żadnego znaczenia już większego nie będzie miało. No i mamy także ofertę za Blanco, którą odrzuciłem, ponieważ nie była zbyt dla mnie ciekawa. Blanco ma jeszcze dużo przed sobą rozwoju. No i tutaj, jak widzicie, mamy już konferencję przed pierwszym spotkaniem w La Liga. No, gramy dobrze przed sezonem, no i jest to spowodowane na pewno też dobrymi treningami, dużą pracą na treningach, no i jak na razie to skutkuje. Czy możliwe będzie wywalczenie miejsca zapewniającego grę w rywalizacji o Europę, Europa League, o Ligę Europy? No jest to raczej cel, zresztą tak zarząd nam ustalił nawet cel, żeby dotrzeć do Ligi Europy, dlatego też nas o to pytają, no i jesteśmy oczywiście, wydaje mi się, w stanie powalczyć na pewno o to, ale mamy groźnych rywali, więc łatwo nie będzie. No i jeszcze pytanie o najnowszy transfer, czyli transfer Mariano. Co Mariano może pokazać w debiucie? No będzie pasować do zespołu. Wydaje mi się, że nam się może przydać, ponieważ jest to zawodnik taki, no może niepodobny całkowicie do tych, co sprzedaliśmy, no ale jednak Inny typ zawodnika od Maxiego Gomeza, więc na pewno różnorodność jest w składzie potrzebna. No i cóż, mamy też kilku rozmowy z kilkoma zawodnikami. Racić chce wystąpić w pierwszym spotkaniu, więc prawdopodobnie tą szansę dostanie. No Racić raczej będzie często występował na przestrzeni tego sezonu. Guedes także chce grać, on oczywiście zagra i kolejna informacja od Paulisty, który po raz kolejny nie jest zadowolony z tego, że zespół nie jest wzmacniany. No cóż, analizuję różne możliwości i nie będę kłaść piłkarza dla samego kupowania. No ja nie mam tutaj nic do powiedzenia. No niestety, znaczy niestety, dobrze, bo gra jest raczej skonstruowana pod taki bardziej angielski system menadżera, gdzie on ma większe pole do popisu niż w Hiszpanii, gdzie trener tak naprawdę jest tylko trenerem i nie zajmuje się transferami. No cóż, jednak my już przechodzimy do pierwszego spotkania La Liga Santander Sevilla kontra Valencia. Rywale od wielu, wielu lat. Zespoły na podobnym poziomie. Valencia przez długi czas bywała wyżej w tej rywalizacji, no ale obecnie zdecydowanie lepszą ekipą jest tutaj Sevilla, przynajmniej na papierze. No i chociażby w porównaniu wyników z poprzedniego sezonu. Sevilla walczyła nawet z Atletico Madryt, grają w Lidze Mistrzów, no a Valencia nie zagra nawet w Lidze Europy, więc jest różnica spora. Poza tym Sevilla dokonała wielu świetnych transferów to jeszcze w poprzedniego lata, no i nie osłabili się znacznie. Dobra, jak widzicie, mieliśmy już tutaj skład właśnie Sewilli i teraz także możecie zauważyć mój skład. Formacja 4-2-3-1, jak sami widzicie. Wydaje mi się, że no, tą formacją graliśmy podczas turnieju sezonowego, sprawdziła się, więc na razie będziemy nią właśnie grać. No i mamy pierwszą okazję wykorzystaną przez Carlosa Solera genialnie. I Carlos Soler daje prowadzenie naszej ekipie. Świetnie, Carlos Soler w tym meczu występuje jako ofensywny pomocnik. No i daje radę. Dobre uderzenie już w obrębie pola karnego. Dobry, dobry strzał. Dośrodkowanie jest od Vasa i Gomez genialnie wykorzystał swoje warunki fizyczne Maxi Gomez i mamy 2-0. Podwyższamy nasze prowadzenie w tym spotkaniu. Jest Munir, Munir i tylko słupek, było bardzo blisko, bardzo groźnie, no ale mamy dużo szczęścia. No i jeszcze atakujemy Guedes, nic z tego, jeszcze jest Carlos Soler, Daniel Wass, no i mamy bramkę numer 3. Miażdżymy Sevillę w tej pierwszej połowie, już jest 3-0. No i cóż, idzie nam bardzo, bardzo dobrze. Jednak w drugiej połowie Munir tutaj tańczy z naszą obroną, bawi się Munir. No już myślałem, że nic z tego, no ale jednak ostatecznie bramka tutaj pada i jest gol na 1-3.
Sevilla wraca być może do gry, jednak próbujemy się po raz kolejny odbić, zaatakować. Maxi Gomez niezły strzał, no ale niestety bez bramki. Jeszcze Kondogbia do Maxiego Gomeza, ten ucieka obronie, mimo że nie jest to sprinter. No i Maxi Gomez podwyższa nasze prowadzenie, jest już 1-4. No bardzo, bardzo wysokie prowadzenie. No i mecz kończy się naszym zwycięstwem ostatecznie. Nie było to jakoś specjalnie wymagające spotkanie dla nas. No i widać, że chyba będzie trzeba zmienić jednak poziom trudności na Ultimate, bo legendarny to jest dla mnie za mało. No mam nadzieję, że nie padnę psychicznie przez to, tak jak podczas kariery Pader, bo już po prostu nie mogłem żadnego meczu praktycznie wygrać. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że się to tutaj, no lepiej, że to będzie wyglądało. Czas na wywiad po tym spotkaniu z Sevillą. Chłopcy dali z siebie 100%, zdecydowanie zagraliśmy bardzo dobrze. No i udało się tutaj wysoko, wysoko zwyciężyć. Mariano zadebiutował, co prawda, no ale nie jest to jakoś mega udany debiut. Nie ma tutaj co za dużo powiedzieć, ponieważ wszedł na ostatnie 15 minut, więc za dużo okazji tutaj nie miał, żeby się zaprezentować. Po meczach przygotowawczych mieliśmy ogromne nadzieję, że Razik przebije się do pierwszej jedenastki, ale nie są z niego zadowoleni, co ciekawe. No wydaje mi się, że nie grał aż tak źle, na pewno nabierze pewności z siebie i w miarę czasu będzie grał coraz, coraz lepiej, ponieważ jest to cały czas młody zawodnik, który musi się jeszcze ograć. No i jak widzicie, zmieniłem tutaj ten poziom trudności na Ultimate. Oczywiście mam ten tryb rywalizacji włączony, chociaż nie zauważyłem, żeby te boty jakoś szczególnie często używały sztuczek u mnie, nie wiem. No zobaczymy. Czas na drugie spotkanie w La Liga. Tym razem gramy na Estadio Mestalla i zmierzymy się z lokalnym rywalem Villarreal. Villarreal, no tutaj mamy też ciekawą oprawę. Jej chyba nie było w poprzedniej FIFA, bo sobie zdecydowanie nie przypominał, a na pewno bym pamiętał oprawę Walencji. No cóż, czas na nasz skład. Tak się prezentuje, a ja tutaj jeszcze powiem ważną rzecz, ponieważ Villarreal wykupił dwóch zawodników Walencji, a właściwie pozyskał dwóch zawodników Walencji, Coquelina oraz Parejo. No i pozyskał je za naprawdę grosze. Parejo tam za kilka milionów poszedł, znaczy Parejo, Coquelin poszedł za kilka milionów, a Parejo odszedł za darmo. Czy wystąpią w tym meczu? No Parejo występuje, Coquelin jest na ławce. Tak więc się to prezentuje. Także Kosztę sobie ściągnęli, co ciekawe. I jest tam także Alcacer, także były zawodnik Walencji, więc Villarreal ma z naszym zespołem bardzo dużo wspólnego. Jest tam tych wspólnych zawodników jeszcze więcej, no ale to nie jest temat na teraz. Teraz ważne jest to, że strzelamy bramkę numer 1 i zrobi to Maxi Gomez, który był bardzo skuteczny w poprzednim meczu i teraz także się spisuje.
Co prawda jest to tylko dobitka, ale ważne, że dotarł do tej piłki przed obrońcami, no i umieścił ją w siatce. Jednak Villarreal odpowiada i jest to niestety Paco Alcácer. No tutaj cieszynka wykonywana, no cóż, z Walencji odszedł już dawno, więc różnie to może być. Atakujemy. Maxi Gomez do Daniela Vasa, Vas i Vas tutaj był blisko, no ale jednak bez bramki. Już druga połowa, mamy genialne zagranie do Maxiego Gomeza, który to wykorzystał i 2-1 obejmujemy prowadzenie w tym meczu. Po raz kolejny wychodzimy na prowadzenie i teraz tylko to utrzymać. No idzie nam nie najgorzej. No genialne to zagranie było, zobaczcie sobie na tej powtórce i Maxi Gomez świetnie to wykończył, no ale tutaj zdecydowanie Kondogbie należy pochwalić za to podanie. Villarreal próbuje po raz kolejny wyrównać i tutaj było bardzo groźnie, Parejo strzelał, no ale nic z tego. Jeszcze tutaj jest Moi Gomez chyba, Moi Gomez, no ale nic z tego, bez bramki. Jeszcze Parejo z rzutu rożnego, Raul Albiol, no ale bramki nie ma, chociaż było bardzo, bardzo groźnie. No i cóż, kończy się to spotkanie ostatecznie. Udaje się tutaj zwyciężyć 2-1, tak więc jak widać jest możliwe, żebym ja, taki Gaugen jak ja, zwyciężał na poziomie Ultimate, więc na razie sobie przy nim oczywiście pozostaniemy. Nie chcę też oczywiście wszystkiego wygrywać raczej, żeby jakoś tam realistycznie było, no ale cóż, na razie początek mamy naprawdę dobry, nie mamy ciężkich rywali, no ale udaje się zdobywać punkty. No i cóż, przyszła pora na juniorów. Niestety w Hiszpanii tutaj nikogo ciekawego nie znaleźliśmy. Może inaczej będzie w Maroko, bo tutaj już mamy jednego ciekawego juniora. Jeszcze jest drugi w miarę interesujący, więc go także zatrudnimy do szkółki. Resztą się raczej już nie będziemy interesować, więc odrzucamy. No i przyszła pora jeszcze na Kamerun. Tutaj także jest już dwóch ciekawych zawodników, trzeci w miarę interesujący, ale na razie go brać nie będziemy. No i on sobie zostanie do obserwacji, reszta usunięta. I tak to wygląda, jeśli chodzi o samych juniorów. A my już będziemy przechodzić bez przedłużania do kolejnego spotkania La Liga, do ostatniego meczu na dziś i do spotkania ostatniego też w trakcie okienka transferowego, a więc meczu z Granadą. No Granada to już zdecydowanie mniejsza marka niż poprzednie zespoły, no ale mają za sobą bardzo udany sezon, więc na pewno będą tutaj mieli co pokazać, mają taką możliwość, no i będziemy musieli na to uważać. Stosują, jak sami widzicie, taką samą formację jak my, 4-2-3-1, więc zobaczymy, jak to będzie działać w praktyce. Jeśli chodzi o nasz skład, no to Cillessen na bramce, Gaja, Joaquin Paulista i i Bustos oczywiście w obronie, Kondogbia i Racic w pomocy, dalej Guedes, Lee i Musah, no i w ataku Mariano, więc jak widzicie w tym meczu sporo rezerwowych zawodników występuje. Mam nadzieję, że nie będzie nas to słono kosztować. Jak widzicie, Granada już atakowała, no ale nieskutecznie na szczęście. No i Guedes, Gonzalo Guedes próbował tam zmieścić tą piłkę, no ale się nie udało. Goalkeeper broni, a tutaj Granada atakuje, Granada cały czas przy piłce, Puertas, Mbokani i Mila i mamy bramkę dla Granady ostatecznie zdobytą przez Luisa Mile, tak się bodajże nazywał ten zawodnik, a pamiętam, że nawet chciałem go chyba w poprzedniej Fifie do Walencji kupić, przynajmniej się nad tym zastanawiałem. No ale cóż, przyszła pora na kolejną akcję dla nas, jest Carlos Soler, strzał zablokowany niestety, jeszcze rzut rożny, Gonzalo Guedes i Maxi Gomez, no ale ta piłka bardziej się odbiła od jego głowy niż można to nazwać uderzeniem. No i tak się kończy niestety to spotkanie. To na tyle. Niestety przegrywamy tutaj z Granadą i z teoretycznie najłatwiejszym rywalem spośród dzisiejszych trzech oponentów. No ale z nimi przegrywamy. Tutaj graliśmy jednak na wyjeździe. Być może z Villarrealem pomogło nam trochę Mestalla, z Sevillą oczywiście <laughs> poziom trudności. No ale mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. Przejdźmy do transferów innych zespołów, bo jest ich tutaj sporo, chociażby do Atletico wydali aż 115 milionów prawie. Co prawda pozbyli się kilku zawodników, no ale też ściągnęli. Także więcej wydał niż zyskała Osasuna. Aspas odchodzi z Celty, to w ogóle jest niesamowite. Tutaj mamy także transfery w Cadiz, Deportivo Alaves. No trochę transferów tam jest. Brooks do Elche przychodzi, odchodzi Rigoni. Do Barcelony przychodzi Aubameyang, Jorginho i Boateng. Ciekawe, który Boateng. A odchodzi Fati i Busquets. Nie wiem, dlaczego oni sprzedali Fatiego. Do Getafe przychodzi tylko Sobrino od nas. Mbokani przychodzi do Granady i już grał przeciwko nam. Przychodzi Chambers Tommy do Levante. Także trochę transferów w Betisie, no ale nie za wiele zmian, jeśli chodzi o ten zespół. Real Madryt, Skriniar, Vardy i Azpilicueta, a odchodzi Mariano Vazquez, Odegaard i Marcelo, więc sporo zmian w Realu. Real Sociedad także drobne zmiany, w Realu Valladolid także troszkę za naszego powodu. Także tutaj sporo zarobił Eibar, mniej wydał trochę. Huesca ściągnęła sobie dwóch zawodników, Sevilla, Mario Rui i Woodburna, a odchodzi Gomez, chyba Sergi Gomez. No i nasz zespół oczywiście to wiemy już, więc nie będę się za bardzo nad tym skupiał. No i Villarreal przychodzi Costa i Calvert-Lewin, dwóch napastników, a odchodzi Gerard Moreno, więc jeden napastnik. No i czas na tabelę po dzisiejszym odcinku. Tak się prezentuje Granada, jak widzicie, jedyny zespół z kompletem punktów obecnie, więc może to nie jest dziwne, że z nimi przegraliśmy, bo chyba mają dobry start. No cóż, w każdym razie obecnie to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Oceniajcie, komentujcie, bo na pewno bardzo mi to pomaga. W ogóle dziękuję za wszystkie komentarze i oceny pod poprzednim odcinkiem. Zapraszam do ocenienia tego, no i zapraszam także do czekania na kolejny odcinek tej kariery. Cześć!